Witajcie w szybkim odcinku osiem kawek. Szybkim, bo takie podsumowanie festiwalu kawy, który miał miejsce w Katowicach. Zapraszam. trzydziestego i trzydziestego pierwszego marca w Katowicach miał miejsce festiwal kawy. Chciałbym Wam powiedzieć, czemu w ogóle opłaca się chodzić na festiwale kawy i co można z takiego festiwalu wyciągnąć albo wynieść, bardziej dosłownie. Więc tak, na start może zacznijmy od strony gadżetowej, o kawach za chwilę. Na pewno z festiwalu kawy e, przywiozłem przypinkę Aeropressu. No, fajny gadżet, tyle. Całe jakieś stertę e, różnych naklejek, różnych, przy, no, tu naklejek po prostu. Trochę informacji co do kawy, co do palarni. To jest dalej część gadżetowa. Smycz hard, hardbeansów, ponieważ poprzednią mi ktoś zakosił. Naprawdę nie wiem, kto mi ją wziął. Do tego festiwalowa koszulka, którą można było otrzymać po prostu lajkując fanpage. Pokażę wam ją. Albo w sumie... O! Jest bardziej tematycznie. Dobra, więc oprócz koszulki i szeleszczącej folii, A S M R w skrócie, mamy też, a raczej ja mam, ale możecie też to zobaczyć, taki notatnik. Bardzo fajny notatnik autorstwa Kawowe Rzeczy. Można ich znaleźć sobie na Instagramie. Wprowadzają różne właśnie rysunki, grafiki związane z kawą. Fajna sprawa, fajna sprawa. Notatnik trochę, tak się śmiałem, w stylu Harry'ego Pottera, trochę a la, e, jak on się nazywał? Dziennik, nie, nie. Dziennik Toma Riddla, o. Coś w tym stylu. Fajna sprawa. I dostałem torebkę do kawy. Jej! Biedny dziennik. Dobra, gadżety odłożymy. I teraz o samych kawach, o samych kawach i o festiwalu. Na festiwalu są cuppingi. Cuppingi, czyli testowanie kawy. O tym był kiedyś odcinek osiem kawek. Oprócz cuppingu ym, właśnie możemy kawy zakupić. Ja się na nie zdecydowałem ze względu właśnie częściowo, w niektórych przypadkach, można powiedzieć w połowie tych przypadków tutaj, tych czterech kawek, ym, zdecydowałem się, o, cztery kawki, połowa, osiem kawek.
Zdecydowałem się na zakup właśnie z powodu cuppingu, czyli z powodu testowania różnych kaw. Cupping Rusty Nails, kawa z Etiopii. Wszystkie te kawy są w ogóle z Afryki, to jest bardzo ciekawe. Każda kawa jest z innego państwa, wszystkie są z Afryki. Tak po prostu się jakoś udało mi je zakupić. Rusty Nails, Etiopia, bardzo fajna, świeża. To jest właśnie też dobry powód, żeby na festiwale kawy w ogóle chodzić. Jest tam bardzo świeża kawa. Ta kawa była palona dwudziestego ósmego marca. Kawa z Diamonds Roastery, to jest Burundi, natural, bardzo taka słodziutka. dwudziestego ósmego marca. Dalej, Rwanda, y, Rasha, Rashashi z Coffee and Sons, palona dwudziestego drugiego marca i Rebel Bean, Uganda, palona dwudziestego siódmego marca. Tak jak widzicie, wszystkie kawki są super ekstra świeże. I co w związku z tym? Co w związku z tym? Wszystkie wydają się być dobre. Tą piłem na festiwalu, tą jako cupping. Ba- na początku czuć było w niej banany, naprawdę. Bardzo fajna kawa. E, Coffee and Sons, bardzo tania kawa. Mm, bodajże czterdzieści pięć lub trzydzieści pięć, nie pamiętam. Ale mają, mieli najtańsze kawki ze wszystkich na festiwalu i Rebel Bean też z powodu cuppingu ją wybrałem. Oni, to jest bardzo ciekawa historia a propos Ugandy, bo trochę rozmawiałem właśnie z osobami z tej palarni. Osoby, które tą kawę sprzedają, prowadzą taki system pomocowy w Ugandzie dla y, sierot. Nazywa się to Bwindi Orphans. Bwindi Orphans, tak. I oni po prostu poprzez sprzedaż między innymi kawy zbierają środki właśnie na działalność tam na miejscu. Pierwszy raz sprzedali te ziarna kawy nie do swojego jakby sklepu, te osoby, które to prowadzą, dziewczyny, tylko właśnie sprzedały palarni Rebel Bean i oni już wypalili tą kawę. Jest pyszna, właśnie mam ją tutaj i naprawdę jest przyjemna. Dodatkowo, tak jak mówiłem kiedyś w innym odcinku, jeżeli kawa jest dobra i jeszcze może dodatkowo coś robić, czyli na przykład pomagać, super, jest to sytuacja podwójnego zwycięstwa. Tak więc na festiwale kawy warto chodzić, można porozmawiać z palarnią, z autorami właśnie mm, różnych tych marek, z twórcami różnych rzeczy, tak jak w przypadku Kawowe Rzeczy i ich, auto, jej, i ich autorstwa różne projekty, czyli między innymi ten notatnik. No jest po prostu niepowtarzalna sytuacja, żeby porozmawiać, spróbować kaw, cuppingi, świetna sprawa, kupić kawę, czasami taniej, czasami nieosiągalną w Polsce. A na koniec na przykład wczoraj był jeszcze film. Film o Ruandzie i film o tym, jak kawa, jak w ogóle system uprawy kawy się w tym państwie rozwijał ze względu na no, wcześniejsze, jak wiemy, w dziewięćdziesiątym czwartym różne, jak to by można powiedzieć, no, ludobójstwo, które się tam odbyło w dziewięćdziesiątym czwartym roku. No i właśnie jak ten system kawowy potem rozkwitł. Second Sunrise of Coffee.
Tak brzmi tytuł albo część tytułu, tego nie jestem pewien, bo już nie pamiętam całości. W każdym razie warto chodzić na cuppingi, warto kaw próbować, polecam Wam. Akurat jeśli chodzi o Katowice, to trzydziestego i pierwszego grudnia, trzydziestego listopada, pierwszego grudnia albo trzydziestego pierwszego listopada. W każdym razie na przełomie listopada i grudnia mamy w Katowicach kolejną edycję, też w Galerii Szyb Wilson i tam też będzie można mnie spotkać, jakby ktoś chciał. Jako gościa po prostu, <laughs> więc bez żadnego szaleństwa. No, tak więc festiwal kawy uważam za fajnie podsumowany, mam nadzieję, że fajnie. E, zamknięty i do zobaczenia w grudniu. No, pysznej kawy i trzymajcie się na festiwale, chodźcie, bo dużo można z nich wynieść i wiedzy, <laughs> i rzeczy. No, trzymajcie się i cześć. Wracam do Ugandy.